Witam, tu Dodek189, a to kolejny odcinek mojej serii Minecraft Adventures. No, od razu przepraszam, że dość długo nie było odcinków, ale nie miałem tak zwanej weny twórczej i po prostu nie chciało mi się raczej nagrywać. No, nie chciałem się zmuszać, bo wyszło to by jak wyszło, no. Niestety, dobra. I w tym odcinku zajmiemy się zrobieniem fajnej podłogi do mojego saloniku. Tutaj trochę materiałów. No. I od razu mówię, że wyszła wersja 1.2.4 i teraz są różne kolory desek. Fajnie, co? No i ja będę używał do tej podłogi fajnych, jasnych desek z brzuski. No. Sobie ich trochę zrobię, żeby nie przesadzić. Nie przesadzić. No jeszcze trochę. No dobra, niech to będzie tyle. Dobra, to mi będzie potrzebne drewno, deski i jeszcze wełny. Akurat, żeby zdobyć wełnę, trochę się napracowałem. Trzeba się było za owieczkami nabiegać. No i tutaj, jak widać, sobie ładnie powiększyłem salonik. No i można zaczynać budowę podłogi. No, to tutaj trzeba odliczyć 6 kratek. Raz, dwa, 6. I tutaj jest środek. Mniej więcej. No. Ja nie tym miałem to zrobić. Tutaj jest środek. Robimy po dwóch stronach takie. Jedziemy do boku. O! Dobra. Nie wiem, co to było. Pewnie straszak po prostu. I jedziemy tam, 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 tam. Raz, dwa. Teraz tu. Uff, o Jezu. Już mi się wszystko myli. Ale dobra, damy radę. Tu, tu. Hop. I tu. I zaraz będzie. No, dobra. Teraz tutaj wstawiamy zwykłe drewno.
Oj, chyba w tym odcinku nie mam co mówić. Nie wiem. Będę szukał jakichś tematów do ględzenia albo komentowania, chociaż nie ma za bardzo co. Na razie kładziemy drewno. Ekscytująca czynność. Kładzenie drewna. Tylko coś. No i tu wełenka. No i wełenkę sobie położymy, jak mówiłem. Tam jest fragment do wycięcia. Ale to mniejsza z tym. No i tutaj sobie kładziemy wełenkę. Tam na filmiku będzie może widać, że zrobiłem cięcie. Na pewno będzie widać, no ale sorry. Są takie okoliczności, już nagrywam późno i w ogóle nie chce mi się tłumaczyć. Ach, coś czuję, że ten odcinek będzie dość krótki. No ale trudno. Jakoś tam dam radę. No chętnie bym przedłużył, ale nie ma co. Nie ma czym to przedłużać. Kurde, i przedobrzyłem. No, wiedziałem, 64 deski wystarczy, no ale nie. Trzeba było zrobić na zapas. No, taki już jestem. I tutaj wstawimy wełenkę. No, i piękna podłoga. Szkoda, że nie gram na kreatyw, to bym wzleciał, pokazał z góry tą podłogę, ale mi się szczerze mówiąc podoba. No, ale no już nie mam co pokazywać, ja tylko to <laughs> zaplanowałem na dzisiaj. Noc jest, nie wiem. No. Tutaj o właśnie, zrobimy kilka obrazów. Zawsze jakiś pomysł. No, tam nie za dużo, może jak zwykle przedobrze. Kilka tylko, kilka. No, może na jedną jeszcze rundkę. No, nie starczyło. Dwa. Głupio mi tak kończyć. Może jeszcze z dwa robię. No, zrobię jeszcze z dwa obrazy. Ustawimy ładnie. O no. Patyki i tak się przydadzą.
No, ładnie starczyło. Dołożymy wanki jeszcze. No i zobaczmy, jakie obrazy wyjdą. Może tu gdzieś? No, nie. Nie wiem. Nie wiem, no chodź obrazie. No ładny. Teraz tu spróbujemy. Nie? To mi się nie podoba? To nie? No może być. Jeszcze tutaj z dwa wstawię. Tam już taki mamy. Kurde, ja chyba tymi obrazami tylko przedłużam na siłę. Nie wiem, jak mi to nie będzie się podobało, to ja usunę po prostu. Nieźle. Pajączek. Nie, będzie mnie straszył po nocach. O, niezłe. Podoba mi się. Karate. Dobra, tyle obrazów starczy. No i jeszcze powiem, że teraz jak już tak długo nie było, to może będę wrzucał odcinki częściej, ale słaba szansa na to, jak znam siebie. No ale to wszystko w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. No i jeszcze mam taką jedną prośbę. Jeżeli ktoś, kto mnie subskrybuje, ma jakichś swoich widzów, to mógłby mnie polecić. Może komuś się jeszcze spodobają filmiki. No ale to by było na tyle w tym odcinku. Minecraft żegna nas piękną muzyczką. Więc na razie.